Ja kiedyś uknąłem taką teorię, że najwięcej na takim spotkaniu prowadzący uzyskują i najwięcej się uczą. Bardzo fajnie, bardzo fajnie. Strasznie mi się to podobało. Wszystkie osoby praktycznie dzisiaj coś mówiły, bardzo dyskutowały, czasami trafiały bardzo takie challenge'ujące, jak to się mówi w naszym środowisku, pytania. My dostarczyliśmy tą wiedzę, ale z drugiej strony my też zobaczyliśmy, jak działa rynek, nie? Jak oni na co dzień, pracując u siebie, działają i było bardzo dużo fajnej dyskusji. Mieliśmy jakby dwa środowiska. Były osoby z IT i były osoby bardzo biznesowe, które tego IT nie rozumieją od strony technicznej. I bardzo dobrze, bo to mają swoją branżę i tam są ekspertami. I mieliśmy taką odwieczną walkę IT i biznesu, czyli IT, który mówi, kurczę, przychodzi do mnie biznes, nie wie dokładnie, czego chce, ciężko spełnić ich wymagania, bo one są niesprecyzowane, masakra. I z drugiej strony biznes mówi, hej, robimy biznes, musimy być szybko, musimy iść do przodu, potrzebujemy waszego wsparcia, a wy mówicie, przyjdźcie za pół roku. I te oba światy się spotkały i zobaczyliśmy z obu stron tą rozmowę i była bardzo fajna dyskusja pomiędzy nimi. I doszliśmy do jednego wniosku, że musimy robić chyba integrację wewnątrz firm i doprowadzać do spotkania przy jednym stole tych ludzi i rozmawiać, zobacz, jeśli ty potrzebujesz szybkiej obsługi jako biznes, to zrozum trochę uwarunkowania IT i dajemy ci narzędzia do tego przy okazji tego citizen developmentu. Z drugiej strony IT, nie bój się, że biznes weźmie trochę twojej roboty i zrobi sobie aplikację, bo ci to zdejmie z głowy kupę roboty, której nie będziesz i nie lubisz wykonywać i nie masz na to czasu. Obie strony zyskają, tylko obie strony muszą troszkę się do siebie zbliżyć, trochę rozmawiać podobnym językiem. Myślę, że to było fajne.
No ja powiem szczerze, bardzo pracuję nad tym. Mam też taką jedną z misji w firmie, do której zostałem zatrudniony, jest właśnie moja taka ewangelizacja. Bardziej analogicznie bym powiedział, że to jest gonienie królika niż go złapanie cały czas, ale no trzeba w tę stronę iść i najważniejsze, żeby złapać to myślenie i podejście zarówno z dołu, jak i z góry w organizacji, hierarchii organizacyjnej, no i gdzieś one się spotkają, tak?
Ja raczej reprezentuję biznes, więc te techniczne rzeczy były czasami mówione dla mnie w kompletnie innym języku, ale bardzo ważne dla mnie było to, żeby zobaczyć i zainspirować się, jakie rozwiązania i co możemy wprowadzić w biznesie i jak wesprzeć biznes w pewnej digitalizacji procesów, automatyzacji procesów, usprawnieniu procesów. Czasami biznes nie wie nawet, że czegoś potrzebuje. My musimy zobaczyć, że o pewne rozwiązania możemy prosić firmy technologiczne, działy IT, więc to było dla mnie bardzo ważne spotkanie pod tym kątem.
No dla mnie WebCon był tutaj premierowy, wydaje się bardzo tak intuicyjny, nie chcę powiedzieć prosty, bo na pewno prosty nie jest. I tak naprawdę tutaj na tym spotkaniu dowiedziałam się, że jedna ze spółek już z Państwem pracuje i na tej bazie wprowadza rozwiązania i automatyzuje swoje procesy.
Jest taki obszar związany z narzędziami Power BI-owymi i pewnie wykorzystaniem tej platformy w różnych rozwiązaniach. Tak sobie myślę, że to największą wartością to, co usłyszałem, to jest kwestia governance'u i takiego wykorzystania ciekawie skonstruowanych raportów do tego, żeby zarządzać repozytorium raportowym w gruncie rzeczy.